Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku zapomnianej gry, jaką to jest Overwatch.
Jestem twoim aniołem stróżem.
W Overwatchu bijemy się kolorowymi postaciami, wywołujemy kontrowersje okrągłymi dupami, a także wspieramy deweloperów gier zapomnianych.
Ruszam do akcji!
Ten Baptist ma 0!
Maksymalna moc uzbrojenia!
No i to...
Nie przejdzie.
Mordo! Na razie.
Kto zaprosił Nubka?
Orać Hilierów! No i dobra, mamy punkcik. Czy ktoś wywalił właśnie? Zajebiście. Im wyżej, tym lepiej? Nie wiem, niektórzy wolą być na dole. Na razie. A, czyli to czasówkę ma. To się rozwala po jakimś czasie, jak tego nie zabiją. Nie, to takie se. W sensie fajne, jak on faktycznie cofa tym kwiatkiem kogoś na plecy, bo jest na przykład jakaś harda sytuacja, ale tak to to mech.
Wykryłam wroga.
O nie, chomik. Nienawidzę chomika. Ja bardzo bym chciał umieć nim grać, ale nie umiem nim grać. Jedyne co umiem robić, to denerwować się, jak ludzie grają nim dobrze przeciwko mnie. No i co ty robisz? Masz ty w ogóle rozum i godność chomika? Niestety nie mam dopalaczy. A on się roluje gdzieś w świat. No i nie wiem, zgubiłem chomika.
Mobilizacja!
Moira, zdychaj! Chomik, zdychaj!
Aktywacja matrycy obrony!
Dostałem jeszcze aktywację matrycy. Znaczy, przepraszam, dostałem jeszcze chyba wzmocnienie, nie wiem. Nie, gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Ja zero. Tu jest! A, na razie.
W pełni
Dzięki, dzięki Sombra, że to ty mnie znalazłaś, a nie ja ciebie musiałem szukać. Doceniam, naprawdę. O, chomik, dobra, na chomika już nie jestem taki pewny raszować.
Lecimy!
Chyba że w takiej konfiguracji to mogę raszować na chomika, nie ma problemu.
Także nowość!
I kurde lebelemonto.
Nerwcie to!
Dobra, zawsze jakiś jeden smutny frag.
Gotowi na rozróbę?
Może nie było to najlepsze wykorzystanie ulti, ale było ok.
Nie ma szans!
Chomik mam wrażenie, że bardziej jest zajęty jeżdżeniem dookoła niż kurde graniem. Mamy 26% dopiero? Coś wolno to idzie.
Jestem na fali!
Podoba mi się, jak chomik raszuje i się wywala. Takich graczy chomika lubię. Jak chomik ma na imię? Ej, bo ja w sumie nie pamiętam.
Naprzód ku zwycięstwu!
Pamiętacie? Ej, chciałem powiedzieć, że Rufus, ale Rufus to był w tej, w kimkolwiek. Oglądaliście kimkolwiek? Kimkolwiek. Oła! Kimkolwiek była super bajką, ale mi kurde walił bombę.
Podkręcam tempo!
Wykurde walił bombę mi. Oni nie mają tanka, przecież ten chłop się wywala tym chomikiem cały czas. Powodzenia, przez to przejść. Patrzcie, jaki mam ładny skinek. Jedna z niewielu postaci, do której mam skinek.
Idealny świat to idealne więzienie.
Gdzie jest last punkcik tam?
Następny punkt krytyczny.
Następny punkt krytyczny. Siema misiaki. Tego się nie da rozwalić, nie? Oczywiście się. Da się przez to skanować? Nie, to jest taka tekstura, ale niestety to kul nie przepuszcza. Trochę słabo.
Odblokowanie punktu krytycznego za 10 sekund.
O, wow! Nie mamy chomika, mamy Sigmę. Sigmę też można orać. Prawda, mi to nie wyszło w tej chwili, ale można.
Neutralizacja pocisku!
Impuls elektromagnetyczny aktywowany.
No i co mnie cofasz? Ja się chciałem bić!
No spróbujcie! Przednia bariera włączona! Nerwcie to! Nigdy nie polecę! Ostra kontra!
Dwóch zabitych.
Dobra, coś go zabiło, nie do końca wiem co nawet.
Sobie parę likwidacji. Gotowi na rozróbę?
O, Bob go zabił. Dobra, bo ja tu się bawię w jakieś ulti, a tam przejmują nam punkt. Albo przejmowali raczej, powinienem powiedzieć.
Jeszcze nie skończyliśmy. Jak leci?
Dziękuję.
Hejka!
Dzięki! Heja!
No i co ty robisz? Co ty robisz w ogóle? Fajnie, bo tutaj na tym punkcie jakiś obot jest w ogóle. A to już coś. Powinienem się śmiać z przeciwników, bo zaraz zrobią coś takiego i przegramy jeszcze. Nie, no nie przegramy. Mamy to. Happy Feet, tu pod małych stópek. Jeden frag. Drugi frag. To było najlepsze zagranie tego meczu. Tak czy inaczej, dziękuję bardzo za oglądanie. Zapraszam do następnych filmów. Zostawcie jakiś like, zostawcie suba, zostawcie jakiś komentarz i trzymajcie się. Cześć!